No w końcu jesteś. Co zajęło ci tyle czasu? O, masz rację, jest całkiem duża zawierucha na zewnątrz. I tak musiałam na ciebie czekać strasznie długo. Mamy mało czasu, musimy się spieszyć. Jesteś ostatnim prezentem, który wciąż czeka na zapakowanie. Właśnie widzę, że już coś tutaj masz, ale... Nie, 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 nie. My to ściągniemy i założymy to raz jeszcze. To jest najgorzej założona kokarda, jaką widziałam, nawet nie przypominała kokardy. Dobrze, więc zaczniemy od podstaw. Zaczniemy od podstaw, od ozdobienia cię kokardą. Nie, widzę, że jesteś w bardzo dobrym stanie, jak na te warunki. Więc tak, ozdobimy cię kokardą i zaraz będziemy pakować. Nie mamy czasu. Czy ty wiesz, która jest godzina? Święty Mikołaj już dawno, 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 dawno wyruszył z prezentami. No jak myślisz? Jak myślisz kto? Ja będę musiała jechać. Okej, tutaj. Nie ruszaj się. Ach. No jest chłodno. Pięknie. I to się nazywa kokarda. To się nazywa kokarda. Okej. Teraz tak sprawdźmy twój kształt. Ja wiem, widzę, ale wolę się upewnić. No jest to taki dość nieregularny kształt. Okej, mam dla ciebie dwie opcje. Musimy pracować z tym, co nam zostało. Gdybyś przybył wcześniej, miałabym więcej możliwości. Okej, mam do wyboru takie papiery. Jeszcze w folii. Dwa, jakie zostały. Tych nikt nie chciał używać. Więc mamy taki piękny, nie rozumiem czemu. Czemu nikt tego nie chciał, taki piękny, różowy z roślinkami. Żeby przypomnieć, że grudzień to czas rozkwitu. Najpiękniejszy miesiąc.
I mamy też taki klasyczny. Och, mamy też trochę różu. Nie wiem, jakim cudem przegapiłam ten róż wcześniej, ale wygląda fenomenalnie. Mamy brokat, mamy róż, mamy złoto. Napatrz się, mamy chwilkę. Krótko, ale mamy chwilkę. Inna opcja. Inna opcja to jest jedna jedyna torebka, która nam została. Taka o, z samym świętym Mikołajem. Tak, przyjrzyj się. Mamy Mikołaja, mamy bałwanki, sanie, choinkę, laski cukrowe, jemiołę. Wszystko bardzo tradycyjna torba. O, jest i nawet. A to nie Rudolf, toż to podrabianiec. Piękna biała wstążka, która może nawet pasować do tej twojej czerwonej. Nawet. Ale to nie wszystko, słuchaj. Wiesz, że jest teraz taki trend na barwione brzegi w książkach? To patrz tu. Wiem, wiem. Mamy gwiazdkowe brzegi. Gwiazdkowe brzegi. Tak, zgadza się. Więc ja bym szła w taką torebkę, ale ja to ja, a ty to ty. I zobaczymy, jak tam rzeczywistość. Pozwolę sobie przymierzę tutaj. Okej, a jakbyś mógł tak troszkę... Odrobinkę. Mhm. To czekaj. Okej. Damy radę. Wskakuj. Nie współpracujesz. Okej, więc torba odpada. Musimy to zrobić klasycznym sposobem. Owinąć je w papier. Okej, super. Dobra, to wybierz sobie, który papier wolisz. Czy ten, czy ten. Wiem, ciężki wybór.
Świetny wybór, fantastycznie. Otwieramy. Trzeba go rozwinąć. Okej. Muszę Ci porządnie zawinąć. Okej. Wygląda na gotowe. To teraz jeszcze tylko ozdoby. Czy pamiętasz, do kogo jesteś zaadresowany? O, dobra. Świetnie. To teraz to wszystko musimy tylko nanieść na liścik. Do wyboru mamy takie cztery wzory. Takie Merry Christmas. Merry Christmas. Tutaj sanie, do których za chwilkę wskoczysz z napisem Jingle All the Way. Jingle, jingle all the way. A także tutaj jest tata Rudolfa z napisem Merry Christmas i ostatnia, już bez obrazków, z samym napisem May your days be merry and bright. Który wzór najbardziej Ci się podoba? Ja osobiście wybrałabym do tego papieru, który mamy, albo ten, albo ten, żeby było jak najmniej, chociaż masz czerwoną wstążkę. No nie, to jednak może wybrać Ci.
Okej, jest. Już wyciągam. Pozwolę sobie tu jeszcze napiszę. Już teraz pokaż. I do kogo był pisany list? Ok, czyli od Świętego Mikołaja. Ok, klasycznie. Narysujemy choinkę. Ok, i teraz to przyczepiam tym tutaj. Ok, świetnie. To teraz jeszcze na wszelki wypadek, żeby nic się nie zepsuło w transporcie, zabezpieczę tutaj te boki taśmą klejącą. Ja wiem, że tak pozawijałam to wszystko, że nic nie powinno się stać, ale nigdy nie wiadomo, ten papier nie jest wodoodporny. Przykro mi. Wszystkie wodoodporne wyszły na samym początku. Więc zabezpieczyłabym to, gdyby coś się miało gdzieś tam uszkodzić, żeby jednak trzymała się całość w miarę. Ok? Dobra. Więc mamy do wyboru zwykłą taśmę klejącą albo taką ozdobną taśmę klejącą. Nie wiem, co będzie lepsze. Nie, zdecydowanie zwykła. Ta nam nie pasuje do kolorów. Nie, tego już będzie za dużo. To nie jest karnawał. To są święta. Szanujmy się. Ok, więc już tutaj ponaklejamy. Tutaj. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, jeden. Jeszcze jeden. O, tu. Tylko teraz widzę, że troszkę wyjechało mi, nie wygląda to zbyt estetycznie, więc pozwól, że troszkę tutaj poobcinam jeszcze te wystające taśmy.
Okej, wydaje mi się, że mamy już wszystko. Okej. Jak nam poszło? Okej. Zanim dotrzesz 15 minut. Okej, w sam raz, w sam raz, w sam raz. Bardzo się cieszę, że tak szybko nam się udało. Co prawda zajęło mi to najwięcej czasu ze wszystkich prezentów, ale to pewnie przez tą kokardkę. Więc lecisz w świat. Ja Cię nie zatrzymuję. Mam nadzieję, że trafisz do kogoś wspaniałego i będziesz mógł cieszyć tę osobę swoją obecnością, wszystkimi swoimi zaletami, tak, swoim wyglądem. Jasne. Świetnie, więc do roboty, lecimy, szkoda czasu, Mikołaj czeka. Bye!